Witajcie, mam na imię Gosia i dzisiaj przygotujemy drinka bezalkoholowego. Potrzebna będzie połowa grejpfruta, półtorej pomarańczy i połowa cytryny. Sok ananasowy, żurawina, sitko, shaker typu Boston. Oczywiście kilka kostek lodu, które dodamy na końcu. I jedna rurka. Teraz przechodzimy do wyciskania pierwszego owocu. Szykujemy w międzyczasie sprzęt. I jeszcze trochę dociśniemy. I pierwszy sok wlewamy. Teraz przejdziemy do wyciskania pomarańczy. Dla Was taka nowinka, może ci, którzy nie posiadają shakera, proponuję do użycia zwykłego domowego słoika litrowego. Może świetnie posłużyć za shaker. I jeszcze wyciskamy trochę pomarańczy i przelewamy sok. I na samym końcu została nam do wyciśnięcia cytryna. Trochę ją mocno dociskamy, bo jest trochę twardym owocem. Wystarczy. I dolewamy ją do całości. I dopiero teraz w tym momencie dodajemy lód. Około trzech czterech kostek.
Około teraz stu mililitrów soku ananasowego dolewamy. Zamykamy całość. Dociskamy. Kilka mocnych, energicznych wstrząsów. Otwieramy. Nakładamy sitko i przelewamy całość do przyszykowanego wcześniej kielicha, na którym jest cząstka pomarańczy z żurawiną, nazywa to się garni.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Dodajemy rurkę i proszę, gotowe.
Start sequence.
Kolejnego przepisu możecie się spodziewać dwudziestego piątego listopada. Dziękuję.